Oj, co to? Erka straż czy milicja? Zaraz zobaczę. Ty, ale się dymi, czarny dym. Pali się tam za Wackami, za rzeką. Jedziem zobaczyć. O, co tu się dzieje? Grabulka, dzień dobry, grabulka. Jednak u Przeździaków się pali. Ja po dymie żem myślał, że u Wacków, no bo oni opony trzymają na podwórku, a tak na czarno się kopciło, myślałem, że to u nich. O, ale się hajcuje. Nikomu nic się nie stało? O, to tyle dobrego. <coughs> Ojej, ale się dymi. A to pewno wieta, jak było. Z obrządku wrócił, wypił pewno ze dwa piwa, zasnął z papierosem i to nieszczęście gotowe.
Nie wiadomo.
Ale, a co to on wypić nie lubi? Kurna, w zeszłym tygodniu żem jechał, no 8 jeszcze nie było. Do urzędu żem jechał, do miasta, patrzę, on już zygzakiem szedł. No mówię, oho, to ładnie dzień rozpoczął. A tak między nami to prawdopodobnie, że on na wsi to jaką babę miał.
Nie.
To ale jak coś, to nie wieta ode mnie i on do niej tak tam latał. A kto wie? A może ona z zemsty im to podpaliła? Bo o, powiedział, że on jednak z żoną zostanie, opamiętał się, no i podpaliła, a to policja moment dojdzie, jakieś odciski palców czy coś, to moment. Aj, to nieciekawie wygląda. Dobra, nic tu po mnie, lecim na obrządek. Trzymajta się, panowie.